O! Już tam coś się dzieje. I pierwsze branie. Mamy rybka. Jest rybka. Słuchajcie, taki lechoń. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj z Szymonem wybraliśmy się na rzeka. Kaj rok temu właśnie też takich bez zima, akurat w grudniu. Dzisiaj mamy październik. Byłem, chyciłem karpia. No i co, zaczynamy wędkowanie. My się rozpakowywujemy. Dzisiaj białe rosówki, kukurycka. To jest główno przynęta. Także nie przedłużając, zapraszam was na film i życzę wam miłego oglądania. No i no bokiem, wiesz? Tak. Słuchajcie, przyjechaliśmy z Szymonem na ryby i pierwsze branie. I mamy rybka i ładnego leszcza holuja.
Podebrać ci go?
No podbierak byśmy mógł dać, wiesz? I pierwsza rybka.
No ładnie.
A obeszka chycony. Nie, to mu przeszło, widzisz?
A, a przyszło.
Usprawiedliwiony.
No i ładnie.
Słuchajcie, taki lechoń, jak widzicie, elegancki. Coś się zaczyna dziać. Ostatni raz na rybach to, to był rok temu bez zima. I dzisiaj właśnie ósmego października z Szymonem tutaj my przyjechali. I tak, idziemy go wypuścić. Teraz to bardziej się rozjaśnio. I obejrzymy, co się będzie działo. Jak na razie jeden leszcz. Białaski, zanęta namieszano, rosówki i tu pasta na spróbowanie. Tam jeszcze kukurydza, jak widzicie. I tak będziemy chytali z Szymonem. Coraz to bardziej widniejszy, coraz to więcej widzimy.
I rzut po ryba. Tak, już się praktycznie rozjaśniło. Godzina szósta czterdzieści. Od godziny czwartej trzydzieści tutaj siedzimy na stanowisku. I dzisiaj z Szymonem posiedzimy tu jeszcze godzinka. Jak się nic nie będzie więcej działo, to idziemy stanowisko bliżej, tam pora, pora set metrów, spróbować, bo mamy tutaj właśnie te dwa stanowiska na dzisiejszy dzień do obchytania. Jak tu nic nie będzie, to pójdziemy tam. Troszkę inny, inny odcinek rzeki tam jest. Tutaj taki bardziej szeroki, tam jest taki bardziej wąski, bardziej prądzi. I obejrzymy, w którym miejscu te ryby będą bardziej, bardziej żerowały. <clears throat> Coś się tutaj co chwila spławi, jakieś leszcze, jakoś drobnica. Także na pewno ryba tutaj w tym miejscu jest. I jednego leszcza udało się wyciągnąć, jak widzieliście. Tak, widzowie, my już z Szymonem na nowej miejscówie. Wędki zaciepane. I obejrzymy, co się będzie tutaj działo na tym stanowisku. Tam no tego jednego leszcza i teraz my mieli po braniu tam z Szymonem, jak my się pakowali, ale to taki dziubnyci było. I obejrzymy tu. Wygląda, że tu jest głębi, więc, więc obejrzymy, co się tu będzie działo na tym stanowisku. Trzy godzinki tu posiedzimy i będziemy widzieć. Słuchajcie, jest rybka. Przed tym była płoć, ale niestety się spięła. I teraz kolejna płotka na białe. Ładno.
No ładno, tamta trochę większa była, nie?
Taka płoteczka, obejście. Na federka. pięćdziesięciogramowy koszyk. I do wody. Trzy białe na hoku. Zakładamy w dziurze. I robimy kolejny rzut.
Zanęta do koszyka. Cyk. I do wody. Tak widzowie, jak widzieliście, udało mi się tutaj na tym stanowisku wyciągnąć dwie płotki. W sumie byście widzieli jedna, bo ta druga niestety, ale się nie skamerowała. Spięła się przy brzegu. No i co chciałem powiedzieć, Szymon robi ostatni rzut tutaj na tym stanowisku i jeszcze jedno miejsce tutaj odwiedzimy na tej rzece pod takim mostem, co też mi się tam podoba. W zeszłym roku że tam nie chytał, ale byłem to tam obejrzeć dość ciekawie, także tam przyjdziemy i tam zakończymy dzisiejsze chytanie, bo po prostu tutaj szału nie ma, no wam powiem, szału nie ma, może tam jakiś klenia albo coś takiego uda się wyciągnąć. Się już tu zameldowali na tej ostatniej miejscowie. Już wam tutaj pokazuję, bo naprawdę pięknie, dziko, jak to tu wygląda. Pięknie to tu wygląda. Wędki zarzucone. I tam z drugiej strony taki przelew. Jedna wędka ma Szymon w prawo ciepny to, a ja mam tu pod drugą stronę, pod ten most. O, już tam coś dziubło. Może się uda brani nagrać. O, już tam coś się dzieje. Już jakoś drobnica podeszła. Tak widzowie, no my się pakujemy z Szymonem Dudą. Niestety więcej nic się nie udało złowić. Są my normalnie już bez sił. Szymon już tu siedzi. Widzimy się w następnym filmie. Pozdrowionka.